Cześć, z tej strony Anton, witam was w newsach na kanale AntonLite. Dzisiaj piątek, tak więc kolejne factsheety od Giants. Gdybym był troszeczkę złośliwy, mógłbym powiedzieć, że te piątkowe factsheety działają troszeczkę jak plastry miodu na nasze krwawiące serca tych, którzy grają w Farming Simulator 22 codziennie i męczą się z bugami. Dobra, ale powiem wam, że dzisiaj te plastry miodu całkiem fajnie wyglądają. I powiem wam tak, zaczniemy od sprzęciku od firmy VERVEAT. Jest to bardzo ciekawa opcja, bardzo ciekawa maszyna. Jest to taka samojezdna beczka do gnojowicy. Ja ją znam z Farming Simulator 19, tam była taka modyfikacja. Tylko nie pamiętam, czy była w takiej samej konfiguracji jezdnej, czyli 5x5, czy też 3x3. Być może grałem w dwie wersje, 3x3, 5x5, już nie pamiętam. W każdym razie na pewno była i na pewno grałem w 19 na modzie tej firmy. Tak więc cieszę się bardzo, że ta firma trafiła właśnie, bo to jest bardzo ciekawy sprzęcik, że ta firma trafia do Farming Simulator 22 oficjalnie. I co my tutaj możemy zobaczyć? To ja mówiłem, jest taka samojezdna beczka na gnojowicę. Bardzo ciekawy układ jezdny, 5 kół z przodu, ale chciałem właśnie w tym powiedzieć, że to taki przodek jest. Z przodu jest tutaj jedna oś, taka centralna, później mamy drugą oś, koła rozłożone równolegle i trzecia oś, gdzie te koła mogą odjechać. W związku z tym, że właśnie mamy taki układ jezdny, te ślady nie pokrywają się. No to jest rzeczywiście bardzo ciekawa sytuacja. No oprócz tego on jest bardzo też zwrotnym sprzętem, bo tutaj rzeczywiście może nawracać praktycznie w miejscu. Tak więc jest to bardzo fajny sprzęcik. Jeżeli chodzi o szczegóły, no to jak widzicie 530 koni, no potrzebuję jednak troszeczkę. Zbiornik na paliwo 850 litrów, 20 metrów sześciennych, tyle, jaką ma pojemność ta beczka. Najlepiej, żeby tutaj była gnojowica do niego dowożona, on żeby tylko operował na polu, więc wymaga współpracy, moim zdaniem, z beczką, która będzie dowożyła tą gnojowicę, chociaż 20 metrów sześciennych, to w sumie też spoko. I teraz tak, prędkość to jest prędkość polowa, czyli 20 km na godzinę. Cena 340 tysięcy, całkiem fajne. Całkiem fajnie tutaj to wygląda. Masa 18,5 tony. Aha, to jest prędkość no taka przelotowa. No i oczywiście może tutaj nawozić gnojowicę, jak i również poferment. Dodatkowo tutaj jeszcze możemy zobaczyć Dystrybutor gnojowicy od Bomech. Tutaj w szczegółach widzimy, że jest 18-metrowym, tak więc kosztuje 62 tysiące. No i prędkość robocza jest synchronizowana jak gdyby z tą beczką. Tak więc bardzo cieszę się, że VERVEAT jest w Farming Simulator 22. Zapowiada się bardzo ciekawie. O ile będziemy mieli wystarczająco gnojowicy od krów, od naszych zwierząt, bo to tak na razie chyba nie za bardzo. No i z BGA, bo tam też tak nie aż tak dużo. Te 20 metrów sześciennych to tam no miesiąc wypadałoby chyba produkować. Chociaż już nie pamiętam, jak tam są te przeliczniki. Mody to załatwiam, ja wiem, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Następna sytuacja to Krone i tu jest troszeczkę chora sytuacja. Szczerze mówiąc, ja na tego Big Pack 1290, jakiej wersji nie miałby być, ale na Big Pack generalnie czekałem, że on będzie w podstawce. Otóż nie było. I nie tyle, że czułem się troszeczkę rozczarowany, powiedziałem, że prędzej czy później wypłynie to jako mod, albo gdzieś jakaś maszyna w jakimś DLC i takie rzeczy, tak więc jak gdyby, no dobra, spoko. Ale byłem troszeczkę zawiedziony tym, że Giants tak postępuje, że wyciąga niektóre fajne rzeczy z podstawki, a później za jakiś czas one się i tak ukażą. W każdym razie mamy Kronę Big Pack 1290 HDPVC. Jest to prasa, bardzo fajna prasa, bardzo lubię tą prasę. Moc potrzebna, aby tutaj ogarnąć ten cały sprzęcik, to 245 koni. Tak jak już wiecie, będą tutaj różnej wielkości te kostki, czyli będzie od 180 do 240 centymetrów, tak? Będą to długości chyba, a więc dosyć fajnie. Tutaj rzeczywiście Giants miło zaskakuje, jeżeli chodzi o różnorodność kostek i bel w Farming Simulator 22. Bardzo ciekawie się to zapowiada. Niedawno też robiłem taki fajny filmik dotyczący małych kostek, jak to fajnie się ogarnia za pomocą sprzętu od firmy Arcusin. Link do tego filmiku w prawym górnym rogu. Dobra, jeżeli chodzi o cenę, 155 tysięcy, no taka prasa wymaga. Mam nadzieję, że tutaj będą jeszcze dodatkowe smaczki, których tutaj nie widzimy. Mam taką nadzieję, a czy będą? No ciężko mi powiedzieć. 13 ton, tyle waży ta prasa, 13 ton. Tak więc spoko. No i 17 km na godzinę. Tak więc spoko. No całe szczęście, że jest. No liczyłem, zastanawiałem się, jaka jest teraz, gdyby na przykład ktoś chciał wydać tą prasę, jaką modyfikację, znaczy na ModHubie, co wtedy Giants by zrobił? Dokładnie taki sam model. Czy by puścił, czy by powiedział, że jakieś błędy mają?
Ta modyfikacja. No, ciekawe, ciekawe, ciekawe. Zresztą w drugim przypadku też może zajść taka sytuacja. Kongskilde dochodzi do marek, bo to będzie, okaże się, że ta marka nie jest jeszcze obecna w Farming Simulator 22 i tutaj proszę te GFX-y, GFX i GTX, one dochodzą do palety firm, które współpracują z Farming z Giants i będą w Farming Simulator 22. Tak więc mamy tutaj sprzęt zielątkarski, mamy kosiarki, mamy kosiarkę GFX 3605P. To jest ta kosiarka, o tutaj ta czołowa, żebyście się nie pomylili. Tak, natomiast no ona tutaj ma takie parametry jak 95 koni, potrzebuje 3,5 metra szerokości, tak? 15 tysięcy kosztuje, no prędkość robocza 22 km na godzinę i jeszcze dodatkowo masa 1,3 tony. Dodatkowo mamy jeszcze zestawik dwóch kosiarek, bardzo ciekawej konstrukcji również. One się tutaj bardzo przydają właśnie na te łąki takie, bo to jest mapa alpejska, podejrzewam. A więc tutaj idealnie one tutaj działają. No już jak zobaczycie, tej mocy tutaj potrzebujemy troszkę więcej. 250 koni, 12,3 metra szerokości roboczej. Tyle kosztuje, ponieważ jest to bardzo, no, bardzo ciekawa konstrukcyjnie kosiarka. GTX 13005P, tak więc kosztuje naprawdę całkiem duże pieniądze. 149 tysięcy to jest dużo, jeżeli chodzi o kosiarkę. Tak więc widzicie, no i też masa słuszna, prędkość spoko. No i na samym końcu rzecz, której też mi w podstawce brakuje. Mianowicie, chociaż ja jeszcze nie gram na zwierzętach, bo liczę na jakieś tam patche i coś tam będą zmienione. No więc na razie jeszcze tam o tyle, że mam pszczoły i to wszystko, jeżeli chodzi o zwierzaki. I chyba kury gdzieś mam też <laughs> na jakiejś tam serii. No to rzeczywiście zauważyłem od razu, że jest bardzo mało przyczep do przewożenia zwierząt. Tak więc wychodzą na modach. No i tutaj Fliegl poszerza swoją ofertę o Noa TTW 140, którym to przyczepą do przewożenia zwierząt będziemy mogli przewieźć na przykład 6 krów, 13 świń i 13 owiec. Waży 3 tony, kosztowała będzie 25 tysięcy. Tak więc ciekawe rzeczy będą w przyszłości się pokazywały. Rzeczywiście ten klaster miodu no zawsze działa. Działa i będzie działał, bo lubimy nowe maszyny w farmingu, a Giants o tym dobrze wie. Tak więc nawet czasami opóźnia coś takiego, żeby się pokazało, żebyśmy się cieszyli od razu w podstawce. Nie, na to trzeba będzie poczekać. Czy za to trzeba będzie zapłacić dodatkowo? To się okaże wkrótce. W tym odcinku to wszystko. Pozdrawiam, Anton.